Dziękujemy bardzo, Karolu, dziękujemy.
Proszę Państwa, u nas co chwilę coś...
Sporo się u nas teraz dzieje. Co ty tam dźwigasz, powiedz?
To jest budka dla jerzyka, zobacz. O, tutaj powinien wlecieć, panie Michale, tutaj, tak?
Pan Michał Dworak, ornitolog, dzień dobry.
Dzień dobry. Tak, dokładnie tutaj powinien wlecieć, aczkolwiek ta budka ma troszkę inną konstrukcję niż standardowe, ponieważ ona nie jest pionowa, do której jesteśmy, tak, tylko ona będzie pozioma i do góry nogami.
Ona jest pozioma, prawda? Odwrotnie. Odwrotnie.
I odwracamy ją, tak, daszek jest tutaj na górze.
Jerzykowi wcale wielkiego wejścia nie potrzeba, prawda? On se poradzi.
Okej, przepraszam.
Ja tutaj tak eksponuję Jerzyki w tym pięknym albumie pana Andrzeja Kruszewicza, czyli dyrektora warszawskiego zoo.
Tak, dokładnie.
Ptaki Polski. To jest taki album.
Jest,
A dlaczego my tak się bardzo zajmujemy jeżykami? Co takiego jest, co takiego ciekawego jest w jeżykach?
Dlaczego Jerzyk jest naszym bohaterem dzisiaj?
bo wspaniale wypełniają przestrzeń nieba.
Nie, z komarami sobie radzą, z komarami sobie radzą.
To też.
Zaraz się zacznie ten problem.
Tak, oczywiście, także wypełniają tą przestrzeń polskich miast i podczas tej przestrzeni tam jest dużo much, meszek, muszek i komarów, także zjadają komary na niebach naszych miast i w ten sposób nam wspaniale pomagają w tym, żeby muchy, meszki i komary nam nie doskwierały, nie przeszkadzały.
Aha. Czyli pożądane są jerzyki, tak?
Tak, dlatego tak bardzo je lubimy.
Zdecydowanie. A czy ładnie śpiewają jeszcze?
Może ta ich melodia nie jest taka ładna i melodyczna jak innych ptaków, natomiast fajnie się odzywają, pięknie się odzywają w taki charakterystyczny dla nich sposób, kiedy ganiają się wokół naszych wieżowców, wokół naszych bloków, bo właśnie wieżowce i bloki mieszkalne są siedliskiem jerzyków.
To są ptaki tkanki miejskiej.
Tak, typowo tkanki miejskiej, ale są też takimi cichymi naszymi sąsiadami, ponieważ to ich gniazdko, ono jest takie niewidoczne. Ich biologia życia jest taka, że bardzo szybko do tego gniazda wlatują z pełnym impetem, a budują je.
Że się nie rozbiją.
Tak, są bardzo dobrymi pilotami, super latają, tak.
Pilotami.
Budują to gniazdko tylko z tego, co znajdą w powietrzu, czyli to są różnego rodzaju piórka i lepią je ze śliny. Jest to taka mała czarka. A historycznie jerzyk zasiedlał góry. Mieszkał w półkach skalnych, w skałach, ale jak my zaczęliśmy budować coraz większe budowle, to mu tak, dopasowało mu tak, że dzisiaj mieszka wśród ludzi w miastach.
To jemu to popasowało. Kojarzy mu się z górami. To, co pokazaliśmy, czyli te budeczki, to oczywiście jest dar człowieka dla jerzyka. Natomiast tak naprawdę to jerzyki gdzieś tam sobie kojarzą się z tym, że sobie znajdują gdzieś tam jakieś przestrzenie, a to pod dachem, a to gdzieś tam w tych otworach takich w okolicach okien, w blokach na przykład.
Tak, znajdują sobie takie miejsca na nisze lęgowe i pomagają im często w tym wróble. To jest tak, że wróbelkowi jest trochę łatwiej znaleźć taką niszę lęgową i on jak tam sobie mieszka, Odzywa się, jerzyki jak przelatują nad miastem, słyszą to i wykorzystują. Także wlatują wtedy.
Gadają ze sobą, zobacz, no rozmawiają ze sobą.
No, symbioza, widzę, pełna symbioza, tak?
Tak, symbioza. W przyrodzie często.
Czy jerzyki w takim razie mogą troszkę pomóc wróblom w tym, żeby zupełnie nie zostały wyeliminowane przez gołębie z kolei? Czy na przykład taki sojusz militarny <laughs>
Łańcuch to jest łańcuch cały.
Tak, nawzajem sobie pomagają, aczkolwiek troszkę to jest tak, że jak już ten jerzyk przyleci z tych wakacji w ciepłych krajach, tak, to wypędza wróbla z jego gniazdka, często robi tam porządek i się zasiedla.
mogą zawrzeć? W ciepłych krajach? A czy jest mocniejszy z tego wniosek?
Tak, są bardzo silne, są takie, bym powiedział, takimi trochę harpaganami, ponieważ są to bardzo, bardzo silne ptaki, pomimo tego, że są małe.
Wojowniczy. Malutkie.
Nawet ta ich siła tego przelotu z tak daleka, z tych ciepłych krajów właśnie, gdzie one mają taką strategię lotu, że lecą bez przerwy. One na raz, tak, w trakcie przelotu i śpią, i kopulują, przygotowują się do lęgów, także to wszystko,
Czyli na raz biorą tę odległość?
Wszystko w locie?
tak, i jedzą w locie, i piją w locie, także to jest bardzo charakterystyczne.
Jeżu, malusieńki, chciałoby się powiedzieć. No, a jak zrobić, żeby zwabić, przyciągnąć jerzyki do siebie? No bo ustaliliśmy, że są pożyteczne, bo komary, muszki i tak dalej.
No tak. Czyli taką budkę należałoby zrobić.
Dobrze.
To jeszcze raz pokażemy, czy ona musi być właśnie w poziomie?
Bardzo cenne.
One wolą takie?
Tak, tak.
Dźwigasz prawie jak Grzegorz Kleszcz sztangę.
Powiedział, że ciężary wzmacniają kości.
Proszę bardzo.
No to
Tak. Jerzyki wówczas wlatują sobie do wewnątrz i on lubi się tak przemieszczać właśnie w bok. Dlatego ta budka ma troszkę inną konstrukcję niż klasyczna. Cenne jest bardzo to, żeby montować takie budki lęgowe na przykład u siebie na balkonie lub przy oknie. Wówczas jerzyk będzie naszym takim cichym sąsiadem i będzie nam na osiedlu pomagał w zmniejszeniu ilości komarów.
Nie boi się człowieka?
Nie boi się człowieka, on jest też cichym takim sąsiadem, my go też nie słyszymy, także on nam nie przeszkadza.
w przeciwieństwie do gołębi.
Jest też...
Bo gołębie nie są takim cichym sąsiadem i są dość brudnym jeszcze sąsiadem, więc wiadomo, gdzie są, <laughs> prawda?
Tak,
Po odchodach niestety, z którymi ludzie nie potrafią sobie często poradzić, bo one są dość przywiązane do niektórych balkonów.
Tak.
Czego boją się jerzyki, co może być zagrożeniem dla jerzyka?
Dużym zagrożeniem dla jerzyków, tak jak sobie wspomnieliśmy, one mieszkają tylko w blokach, nie mieszkają na drzewach. W związku z tym, jak robimy remonty elewacji budynków, termomodernizację, to zdarza się tak, że trzeba zniszczyć takie naturalne siedlisko jerzyka.
Czyli jak zwykle człowiek jest zagrożeniem największym dla jerzyka.
Człowiek, tak, ale mamy na to rozwiązanie, że robimy remont, bo on jest potrzebny, te elewacje są często zniszczone i wieszamy później te domki lęgowe, które rekompensują tę stratę naturalnego siedliska.
A oprócz muszek, komarów, czym żywią się jerzyki? Co takiego należałoby na zachętę położyć przy budce?
To może nie tak, bo on sobie to w powietrzu wszystko znajduje, bo dużo jest much w powietrzu, natomiast można nie szkodzić, ale możemy wabić.
Czyli po pierwsze nie szkodzić. Złota zasada.
Są też metody wabienia. Jerzyk bardzo dobrze reaguje na to. Jakbyśmy właśnie głos jerzyka sobie, powiedzmy, na balkonie puszczali żeby było go słychać z radia, czy tam z głośnika, z MP3 i tak dalej. Wówczas jerzyk słyszy to i chętniej zasiedli domek u nas na balkonie.
To ja mam taki pomysł, że co roku w Belgii, niedawno zresztą był, jest taki konkurs, w którym uczestnicy naśladują odgłos mew.
Tak? Głosy. A.
Tak, i zresztą przebierają się też za mewy, wygląda kapitalnie, nawet pokazywaliśmy we Wstajemy taki urywek. To może w Polsce zróbmy taki konkurs, że będziemy naśladować odgłos jerzyków.
Na jerzyki.
Bardzo trudne to by było?
Bardzo dobry pomysł. Nie byłoby to trudne. Ten głos nie jest taki trudny, ale nie pokuszę się, żeby go <laughs> naśladować.
Nie o tej porze, nie o tej porze. Dobrze.
No to tak, no ja myślę, że w takim konkursie, jak powiedziałeś, można by się było przebrać za jeży, wydawać głos jerzyka i wtedy będzie taka kompilacja.
Jerzyku, no. Czy jerzyk ma coś wspólnego z jeżem?
No.
Bliskość człowieka. To może być taka podobna cecha.
Bliskość człowieka, nazwa jest powiedzmy taka sama, tylko interpunkt, tylko
Znaczy potrafi funkcjonować.
To jest zdrobnienie jakby.
ortografia się nie zgadza.
Ortografia trochę inna, tak, tak. Bo ten jerzyk jest przez RZ. Ten jerzyk?
W książce, zobacz.
Ten jest przez RZ.
A tamten jest <laughs> przez rzecz z kropką.
Tamten jest przez
Z kropką.
W każdym razie i jeże, i jerzyki są nam potrzebne i bardzo lubimy takie zwierzęta. Taka budka można zrobić samemu na zajęciach praktycznych, jeżeli jeszcze takie są w szkołach, nie wiadomo.
No, za naszych czasów był.
Więc, ale generalnie taka budka w poziomie może znaleźć się na naszych balkonach, a wtedy nie będzie much w nadchodzącym
Jeszcze zapytam, bo tak moją uwagę przykuł ten otwór dla jerzyka, który nie jest specjalnie duży.
owalny.
Jakie wymiary minimalne musi mieć, żeby ten jerzyk tak zapakował się z całej siły, jak pan wspominał, że on tak potrafi jak pocisk się wbić?
Około 40 mm do góry, takie 40 do 50, nie za dużo też, tak, 40 mm, tak, 4 cm, nie więcej, żeby inne gatunki tam nie wchodziły, żeby na przykład szpak nie wszedł.
40 mm to 4 cm. Wow.
A no właśnie, widzi pan, to taka jest takie sito, przez które wchodzą tylko jerzyki.
Także to jest też istotne. Mhm. Tak.
Czyli ten otwór ma 40 milimetrów, tak?
Na wysokość i około 50-60 na szerokość.
Nie większe, drodzy państwo, nie większe, bo chcemy mieć jerzyki, a nie inne ptaki. Bardzo dziękujemy za piękną opowieść malowniczą o naszych mieszkańcach, sąsiadach miejskich. Tym kończymy dzisiejszy program Wstajemy, jeżeli chodzi o rozmowę na